Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: synu, czemuś nam to uczynił? To po raz kolejny zdziwienie się pojawia Józefa i Maryi. No bo faktycznie no, dwunastoletni syn został w Jerozolimie i jak gdyby nigdy nic siedzi sobie między uczonymi i zadaje pytania, ale też musi odpo- musiał odpowiadać na ich pytania, nie? Bo jest powiedziane, że oni byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami, czyli oni mu zadawali pytania. Co się okazuje? Maryja z Józefem, można powiedzieć tak mentalnie, czy, czy w wyobraźni, zasiadają z nimi i również zadają pytanie, bo Maryja zadaje pytanie: synu, czemuś nam to uczynił?
Mhm.
Na pewno nie usiadła między tymi uczonymi, nie? Stanęła obok, nie? Ale w takim znaczeniu, że dokładnie w tą samą sytuację weszła, co ci uczeni. Zadają pytania. To się wydaje, bo Maryja z Józefem byli wtajemniczeni bardzo. Oni wiedzieli, już doświadczyli bardzo wiele i wiedzieli, kim jest Jezus. A i tak się nie boją zadać pytania, nie? I to czasem nam się wydaje, że już jesteśmy w takim miejscu w relacji z Panem Bogiem, że ja już nie potrzebuję na przykład czytania duchowego, ja już nie potrzebuję Pisma Świętego, ja już nie potrzebuję kierownika duchowego, ja już nie potrzebuję pytać, co robić, nie?
Tak.
Bo ja już jestem tak daleko, bo ja już tyle doświadczyłem, bo już tak wiele razy anioł mi mówił we śnie, to po co ja się będę po raz kolejny pytał, nie? A tu się okazuje, że jeszcze raz, w, w momencie, kiedy jestem zdziwiony, jak Pan Bóg działa, ja mam prawo, a nawet obowiązek się zapytać, nie?
No właśnie. Mi się też wydaje, teraz mi tak przyszło do głowy, że to nie jest tak, że jak postępujesz w relacji nawet ze zwykłym człowiekiem, ja z tobą, ty ze mną, że to nie jest tak, że jeżeli rzeczywiście ta relacja się pogłębia, to ty masz coraz mniej pytań i ty jesteś coraz mniej zdziwiony, ale odwrotnie.
Mhm.
Im bardziej znasz kogoś, im jesteś bliżej, tym więcej pytań, pytań powinno się rodzić i tym więcej e, myślę, że jesteśmy świadomi, że ta druga osoba jest tajemnicą.
Tak.
Zadajesz pytanie, dostajesz odpowiedź i pojawia ci się dziesięć następnych. Myślę, że myślę, że z Bogiem nie jest inaczej.
Nie, no to myślę, że z Bogiem jest dokładnie tak samo, albo jeszcze bardziej, nie?
Wręcz
To, to co święty Jan, Jan od Krzyża pisał, że Jezus jest jak te jaskinie, których nie da się przejść do końca, nie?
tak. Tak.
I, i to, co, że ta relacja z nim właśnie na tym polega, że odkrycie jednej prawdy czy jednego aspektu relacji z nim powoduje, że pojawia się cała seria kolejnych pytań, nie? I jak tylko jest ktoś otwarty nie tyle na wiedzę, co na, na przyjęcie Jezusa takim, jakim jest, to im bardziej go przyjmuje, tym bardziej doświadcza, że tak naprawdę jeszcze o wiele więcej tajemnicy w Chrystusie czy w Bogu jest niż to, co już odkrył, niż to, co już doświadczył, nie?
Wyobraź sobie, że kiedyś to dla mnie było przerażające, że tak może być. A dzisiaj coraz bardziej jestem przekonany, że w niebie też tak będzie, nie? Że coraz będziesz zadawał coraz więcej pytań, będziesz dostawał coraz więcej odpowiedzi.
Tak.
Bo Boga nigdy nie...
Ale tym, tym samym się coraz więcej pytań będzie rodziło, nie?
Tak, tak.
I na tym polega ta, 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 ta niesamowita głębia relacji z Bogiem i no to jest niesamowite, że Józef z Maryją również zadawali pytania, nie?
Tak.
Wydawać by się mogło, że już powinni wszystko wiedzieć, nie? A nadal ich Jezus potrafił zaskoczyć, nie?
I to też nam pokazuje, że mm, nie wiedzieć to nie jest tak naprawdę brak, albo to, je, albo to nie jest problem, tylko większy problem z naszej strony jest nie pytać, nie zadawać pytań.
Nie zadawać pytań, dokładnie.